Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, e, przyczyny inflacji rząd widzi wszędzie, tylko nie w swojej własnej polityce. Rząd przygotował nawet specjalne grafiki, na których ilustruje, że za inflację odpowiada Rosja, odpowiada Unia Europejska, odpowiada COVID dziewiętnaście. No po prostu wszyscy, tylko nie sam rząd. Więc przypomnijmy, że to po pierwsze rząd PiSu włączył Polskę w realizację Europejskiego Zielonego Ładu. To rząd polski nie zrobił nic przez sześć lat swoich rządów, może już siedem, by powstrzymać wpływ krzywdzącego nasz kraj systemu handlu uprawnieniami do emisji C O dwa, które przekroczyły już osiemdziesiąt euro za tonę. To rząd Mateusza Morawieckiego od marca dwudziestego roku prowadził nieracjonalną politykę lockdownową polegającą na losowym zamykaniu wybranych branż. To w końcu ten rząd w kolejnych tarczach finansowych dodrukował miliardy złotych, które no nie mogły zaskutkować inaczej w gospodarce niż zwiększając inflację. I w tej chwili słyszymy, że ten rząd zarządzi, żeby wywieszać na stacjach benzynowych tabliczki informujące, że to dzięki rządowi opłaty są niższe. To ja powiem, co na tych tabliczkach powinniście jeszcze dopisać. Otóż powinniście na tych tabliczkach dopisać, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku wprowadziliście opłatę emisyjną osiemdziesiąt złotych na tysiąc litrów. Powinniście dopisać, że opłatę paliwową za benzynę na tysiąc litrów naliczaną, która w dwa tysiące dziewiętnastym roku wynosiła sto trzydzieści trzy złote, podnieśliście obecnie do stu sześćdziesięciu pięciu złotych. Powinniście tam dopisać, że opłatę paliwową za olej napędowy, która w dwa tysiące dziewiętnastym roku na tysiąc litrów wynosiła trzysta sześć złotych, podnieśliście do trzystu trzydziestu ośmiu złotych. I powinniście przede wszystkim na tych tabliczkach kazać wydrukować i napisać, że podatki, które trafiają do budżetu państwa, stanowią ponad pięćdziesiąt procent ceny paliwa. To powinno być tam napisane, a nie, że rząd występuje w roli świętego Mikołaja i czasowo obniży nieznacznie opłaty, które sam winduje z każdym rokiem, dorzucone do ceny paliw. Nie inaczej, choć na szczęście w nieco mniejszej skali jest z cenami prądu. Dlaczego rozwiązania proponowane przez rząd są czasowe? Czy uważamy, że ta inflacja jest zjawiskiem czasowym, że ona zaraz przeminie wraz z końcem zimy? Żadni ekonomiści w ten sposób nie prognozują. To, co możemy wyczytać w ocenach analityków, prognozach ekonomistów, to że te działania, które rząd zaproponował, spowodują jedynie rozciągnięcie w czasie tej spirali inflacyjnej, która już się nakręciła i że przesunięte zostanie jej szczyt na środek dwudziestego drugiego roku. W kwestii samego projektu nasze uwagi, i za chwilkę będę składał tutaj poprawki w imieniu Konfederacji, przede wszystkim nieobjęcie przedsiębiorców. Oczywiście nieobjęcie przedsiębiorców tymi obniżkami spowoduje przełożenie się inflacji poprzez ceny dóbr i usług na wszystkie inne ceny.
Dziękuję bardzo.
Konfederacja proponuje projekt Tanie Paliwa i elementy tego projektu będą w tych poprawkach, które teraz, panie marszałku, przekażę.
Dziękuję. Teraz głos ma pani Paulina Hennig-Kloska.